Chciałam dzisiaj powie- po, hejka, chciałabym dzisiaj powiedzieć o konkursie i w końcu yy, się ogarnęłam i pomyślałam, o co chodzi w konkursie. Ogólnie chciałam zrobić coś mm, mm, z Robloxem i to będzie coś z Robloxem, tylko wymyśliłam coś innego, ale teraz ogólnie myślę coś fajniejszego. Wymyśliłam właśnie coś fajniejszego, a teraz właśnie jesteśmy na moich shortsach. Ogólnie jak widzicie, mam dużo filmów, dwieście chyba sześćdziesiąt, um, ale tak, wejdźmy sobie właśnie, o kurde, co ja zrobiłam? Dobra, i tak, wchodźmy sobie na to i <clears throat> mam dwieście dwa subskrybentów, bardzo Wam dziękuję, bardzo. W końcu to byliśmy, ale zaczynamy w tematach. Um, tak, zaczynamy, że to jest od, od y, właśnie um, czekajcie. Będzie to o, o Robloxach. O Robloxie. I tak, zaczynamy z Robloxach, to będzie coś takiego. Yy, I to będzie też dla Was i dla mnie troszkę konkurs, ale w sumie tak trochę nie dla mnie. Dobra. To tak, na początku widziałam, że dwie osoby mnie coś tam dodały na drugie konto i nie wiem, czy to były widz, widzy, czy to były jakieś moi fanki, albo coś takiego, nie wiem dokładnie, ale mogę jeszcze powiedzieć, że to będzie, o właśnie, muszę powiedzieć do końca to. Jezus Maria, ja się rozpraszam, nie wiem dlaczego, ale dobra. Zróbmy coś takiego, że tak, jak na przykład dodadzą mnie wszyscy moi fani. Mam dużo fanów, jak widzicie. O. I tylu fanów, jeżeli macie Robloxa, to wtedy będziemy mieli taki konkurs, że ja Wam podam ta, taką prawdziwą datę tego. Wejdziemy na Brookhaven z moimi fanami, jeżeli dołączycie do mnie oczywiście. Ja Wam podam datę i wszystko. No i wtedy, jak się troszkę spóźnicie, nic nie powiem. Druga zasada jest taka, że po prostu będziecie musieli, będziemy grać w um, Prawda czy wyzwanie. O tak? Prawda czy wyzwanie? Dobra. Prawda czy wyzwanie i wtedy wymyślimy. I tak, każdy po kolei będzie musiał mówić prawda czy wyzwanie. No i wtedy ja nie będę oczywiście w to grać. Każdy będzie dostawał po punkcie. Jeżeli właśnie dużo osób dołączy do mnie. No i wtedy właśnie jakoś to wymyślimy i Um, będziemy grać w Prawda czy Wyzwania. A wtedy spróbujemy jakoś to tak ogarnąć, żeby wszyscy mieli remis, ale potem zrobimy coś takiego, że ja będę w rundzie, ale będziemy grali po trzy osoby i po każdych rundach będziemy właśnie dodawać y, ludzi, no i wtedy tak jakoś konkurs zrobimy. Zob- powie- powiedzcie mi, czy ja mam jeszcze robić jakieś konkursy. Mm, bo kocham robić konkursy, właśnie myślę. I właśnie cały czas teraz myślę nad konkursami, różnymi takim czymś. No i powiedzcie do mnie, właśnie, powiedzcie mi, co ja zrobiłam. Jestem jakaś dziwna. Dobra, nie powiem tego. Mm, dobra, jestem fajna. Ja jestem fajną, będę na pewno. Nie wiem, ja chyba nie jestem youtuberką, ale mogłabym wam powiedzieć, że będę fajną youtuberką i nie martwcie się, nie odchodźcie ode mnie. Dobra, to to było wszystko na dzisiaj. Z konkursu na pewno się troszkę dowiedzieliście. Ja podam dokładną datę właśnie. Jeszcze dzisiaj albo jutro, ale czekajcie na wiadomość. No i potem będzie już oczywiście ten konkurs, a dokładnie konkurs odbędzie się um, dziesiątego kwietnia do świąt. Więc czekajcie na wiadomość, a ja wam, a ja się z wami żegnam. Papatki!